Callie Rogers, najmłodsza zwyciężczyni Narodowej Loterii w Wielkiej Brytanii, przekonała się na własnej skórze, że wygrana nie musi być gwarantem szczęścia. W dwa tysiące trzecim roku, mając zaledwie szesnaście lat, jej konto zasiliła kosmiczna kwota o wysokości pierwszej ośmiuset siedemdziesięciu pięciu miliona funtów. Dziś z prawie dziesięciu milionów złotych nie ma nic. Brytyjka tłumaczy, że była za młoda na tak ogromne pieniądze, co doprowadziło ją do wielu problemów. Zmagała się z depresją, a nawet próbowała odebrać sobie życie. Zamiast luksusów, wygrana dała jej stres i złamane serce. Przez niemal dwadzieścia lat wydawała fortunę na imprezy, markowe ubrania i operacje plastyczne, z czego samo powiększenie biustu kosztowało ją siedemnaście tysięcy funtów. Nie obyło się też bez zatargów z prawem. W dwa tysiące osiemnastym roku została pobita przez dwie kobiety. Wcześniej uczestniczyła w wypadku samochodowym, będąc pod wpływem kokainy. Wówczas dostała zakaz prowadzenia pojazdów. Fortuna przyciągnęła fałszywych przyjaciół, którzy chcieli jedynie jej pieniędzy. Callie wielokrotnie apelowała do rządu o podniesienie wieku, w którym można brać udział w loterii. W ten sposób chciała uchronić młodych ludzi, aby nie przechodzili przez to samo, co ona. Dziś, gdy wiek uprawniający do gry w loterię został podniesiony do osiemnastu lat, Callie wciąż przestrzega przed zgubnymi skutkami ogromnej wygranej w młodym wieku. W wywiadzie dla programu I T V This Morning opowiedziała o swoich zmaganiach z problemami z zaufaniem. Nie wiedziałam, kto lubił mnie za mnie, a kto za moje pieniądze. To był ogromny stres i chciałam wrócić do normalnego życia, wyznała. Mimo że straciła wszystko i teraz prowadzi normalne życie, w końcu czuje spokój. Obecnie uczy się, aby zostać pielęgniarką. Udało jej się odzyskać równowagę w życiu, ale nadal boryka się z konsekwencjami tego, że cały kraj usłyszał o jej wygranej oraz o tym, że ją przebalowała. Po tylu latach wciąż o tym myślę. Nawet kiedy idę na rozmowę kwalifikacyjną. Cierpię na tak silny niepokój, kiedy mam poznawać nowych ludzi. To dręczy mój umysł, co pomyśli o mnie rodzina nowego partnera, a nawet nowi przyjaciele. Nadal jestem ofiarą przemocy tylko dlatego, że jestem kim jestem, mówiła w tym samym wywiadzie. Pieniądze jednak nie dają szczęścia?